Witajcie, drodzy kochani. Ja w dzisiejszym filmiku chciałbym skomentować właśnie na temat promieniowań różnego typu, które wpływają źle na organizm ludzki, tak jak na przykład promieniowanie geopatyczne, które pochodzi od cieków wodnych. Jest to promieniowanie ogólnie znane od wielu tysiącleci. Było znane w Chinach, było znane w Ameryce Południowej przez Inków, było znane w Azji przede wszystkim, w Tajlandii, w Indonezji. Według tych linii geopatycznych były konstruowane wielkie świątynie na Bali, były konstruowane wielkie świątynie w Indiach, na południu Indii, na Sri Lance również, ponieważ ludzie w dawnych czasach mieli wiedzę na temat szkodliwości promieniowania geopatycznego. Wykorzystywali to promieniowanie również, jak na przykład w Peru, do fermentacji chiczy, do fermentacji chleba, do ciasta na chleb. Także drodzy kochani, ludzie kiedyś mieli więcej wiedzy na temat właśnie tych promieniowań. Wykorzystywali jedne pomieszczenia, na przykład w Peru, na Machu Picchu, do przebywania, do konferencji, do życia codziennego z rodziną, z żoną, z dziećmi, a inne pomieszczenia były specjalnie jakby przygotowane, wiedziano, że tam istnieje promieniowanie geopatyczne i były wykorzystywane te pomieszczenia do fermentacji chiczy, do fermentacji chleba. To właśnie te pomieszczenia były specjalnie do tego przygotowane. Ja dodam od siebie, iż w Niemczech naukowcy niemieccy już od wielu, wielu lat, od lat dziewięćdziesiątych praktycznie można powiedzieć, kiedy to się rozwinęło, różdżkarstwo właśnie w Niemczech. Można powiedzieć, że były odpowiednie zjazdy radiestetów niemieckich, w których uczestniczył mój ojciec, inżynier Bernard Duliński. I właśnie tam były prezentowane różnego rodzaju różdżki, różnego rodzaju wahadła elektroniczne, różdżki elektroniczne, gdzie po prostu Niemcy mają bardzo wysoką technologię i po prostu odpowiednie detektory, które fizycznie wykrywają, przetwarzają to promieniowanie i różdżka daje odpowiedni sygnał elektroniczny właśnie dzięki temu promieniowaniu. Ja dodam, że to promieniowanie geopatyczne jest normalnie, występuje w naturze, jest szkodliwe dla organizmów ludzkich, jak również dla zwierząt. Krowa, która ma swój, jakby można powiedzieć, swoje pomieszczenie w, w miejscu, gdzie przepływa żyła wodna, wówczas ta krowa choruje, nie daje odpowiedniej ilości mleka, jest po prostu, jednym słowem, nie czuje się najlepiej w tym danym miejscu, gdzie jest ta żyła właśnie geopatyczna. Jeżeli zwierzę przebywa lub osoba w pomieszczeniu, gdzie jest wyekranowane, gdzie po prostu nie ma promieniowania geopatycznego, wówczas osoby czują się lepiej, osoby czują się komfortowo, krowa wysypia się dobrze, osoba się wysypia dobrze, lepsze trawienie u krów, lepsze, większe ilości mleka przychodzą od krów, jeżeli krowa jest w dobrym miejscu. I jeżeli w danym miejscu również występuje negatywna energia od żył wodnych, czy ewentualnie od transformatorów linii wysokiego napięcia, również to oddziałuje na organizmy żywe. Jeżeli jest antena pięć G, która jest niedaleko, niedaleko krów, również krowy mają zaburzenia w oddawaniu mleka, jak również ludzie mają zaburzenia ze snem, mają zaburzenia również ze swoim samopoczuciem, bo właśnie tak to działa, drodzy kochani, na nasze samopoczucie, to promieniowanie. Także ja od siebie jeszcze raz Was uczulam na, na ten temat. Budowanie na przykład domu przy linii wysokiego napięcia, wynajmowanie domu przy linii wysokiego napięcia, przy jakichś skrzynkach z transformatorami, przy jakimś miejscu, gdzie jest elektrownia lub trans- wielkie transformatory, to, drodzy kochani, wpłynie negatywnie na wasze samopoczucie, na wasze zdrowie. Także musicie szukać miejsca, jeżeli chcecie zbudować dom lub wynająć jakiś dom tutaj w Hiszpanii, czy ewentualnie w Polsce, żeby to było z dala od jakichś transformatorów, od linii wysokiego napięcia, minimum, minimum na trzysta metrów, ponieważ linie wysokiego napięcia, te przesyłowe, dają promieniowanie mniej więcej, że różdżka już się wygina w, w promieniu trzystu metrów od takiej linii wysokiego napięcia, gdzie promieniowanie jest wybitnie negatywne. Także uczulam Was na to, ponieważ wiele osób się zgłasza tutaj, pisze do mnie, mam białaczkę, mam złe samopoczucie, boli mnie głowa, mam jakieś zaburzenia w snu, ponieważ nie mogę zasnąć, a to po prostu się okazuje, że jest promieniowanie radiacji elektromagnetycznej, które jest w danym mieszkaniu i po prostu osoba cierpi, nie może się wyspać, nie może funkcjonować za dnia tak jak powinna, jest zmęczona cały czas, a w związku z tym, że jest to promieniowanie, tam występuje. Może to być biuro, w którym pracuje, może to być miejsce, gdzie przebywa, swój dom, w jakimkolwiek mieście, może to być na przykład Warszawa, gdzie jest duże natężenie pięć G. Ja również byłem w Warszawie i pewne miejsca niestety wyczułem, że są bardzo duże natężenia pól elektromagnetycznych. Także uczulam Was na to, żeby nie spać, nie mieć łóżka w miejscu, gdzie jest żyła wodna. Jeżeli się źle czujecie i nie wiecie dlaczego, macie problem ze snem, nie wiecie dlaczego, może przyczyną być, z jednej z przyczyn może być żyła wodna, druga przyczyna to może być promieniowanie elektromagnetyczne, a trzecia przyczyna to zanieczyszczenie astralne danego pomieszczenia.
Zanieczyszczenie astralne, pamięt, jak już mówiłem w poprzednich programach, usuwa się solą, posypać podłogę solą, zostawić na godzinę i po prostu po godzinie tą sól z podłogi usunąć. I to spowoduje, że wszelkie zanieczyszczenia astralne zejdą z tego danego pomieszczenia. I jeżeli już macie promieniowanie, które jest geopatyczne od żył wodnych, ja jeszcze raz Was zachęcam do zakupu aronitu. Moja firma produkuje aronit mineralny bardzo zdrowy, promienniki właśnie zabezpieczające dom, zabezpieczające osobę, to tak zwany personal aronit, jak również odpromiennik do samochodu, odpromiennik, który jest na telefon, na komórkę. Link znajdziecie, drodzy kochani, pod tym YouTube'em, gdzie możecie zakupić nasze produkty. Ja jeszcze raz od siebie się żegnam tutaj z Teneryfy, pozdrawiam Was serdecznie i do widzenia.